Proszę tam. I podzielimy na trzy. O tak, możemy. Pięknie. Trzy, sześć, dziewięć. Zamykamy oczy. I trzymamy się za ręce. Wchodzimy teraz w trans. Kiedy słyszycie teraz szum wody, wchodzicie w trans. Teraz ja przekazuję wam energię uzdrawiającą. Niech teraz wyjdą z was energie zła, gniewu, strachu, lęku. Teraz poczujecie ten wpływ pozytywnej energii wody, która teraz przeniknie wasze ciała. Teraz, kiedy ja dotykam czarodziejską różdżką wody, podać mi tą różdżkę, tam jest różdżka, tam jest z tyłu ba- ta bambusowa różdżka i ta bambusowa różdżka teraz przekaże wam energię. Poczujecie tą energię, która przepływa przez wasze ciała teraz. Każdy z was, kiedy dotknie tej bambusowej różdżki, poczuje, że tą energię, którą przekazuje z wody, wniknie w wasze ciała. Teraz terapeuci, wyłącz się. Teraz łączą się oni razem. Pięknie. Proszę, asystenci, dać bananowe różdżki już teraz. Proszę, brać teraz. I będziemy przekazywać energię z wody teraz każdemu po kolei. Tą ba bambusową różdżkę teraz. Proszę wejść do środka i przekazujemy teraz.
Nie no, ona już jest. Pumping jest dokładnie tu w środku. Trzeba wejść do środka.
Czujesz teraz energia płynie przez twoje ciało, kiedy dotykają ramienia. Drugą stroną masz.
Tą drugą.
Tak, dotykam twojego ramienia, czujesz, jak teraz energia płynie przez twoje ciało i wchodzisz w trans. I czujesz, że teraz wyzwalasz emocje. Te emocje będą tak mocne, że mogą ci nawet o ziemię rzucić i czujesz, jak konwulsje wychodzą z twojego ciała. I wszystko to, co teraz było w twoim ciele, teraz wychodzi tam z ciała. Poczujesz teraz, jak twoje ciało wiruje, wiruje, unosi się do góry, w dół. I każda osoba, która teraz, kiedy dotykam rączkę, wychodzi ta energia. Puść ją z siebie, wyrzuć ją z siebie. Wydychaj teraz tą energię. Wydychaj ją. Nabierasz powietrza i wydychaj, wydychaj ją. Puść ją, puść ją. Puść to wszystko, co siedzi w tobie złe, które cię dusi, które tam siedzi w tobie.
Rzuca cię o ziemię, nawet rzuca. Wyrzucaj to z siebie, wyzwól teraz. Wyzwól siebie, wydychaj teraz z siebie. Pozwól, żeby te wszystkie energie wyszły teraz. Jeszcze wydychaj teraz. Jeszcze wydychaj. Pozwól, żeby to wszystko wyszło. Wydychaj teraz z siebie. Możesz wyzwolić płacz, ból, gniew, złość, pretensje. Teraz wyzwól z siebie wszystko. Wydychaj teraz wszystko. Jeszcze wydychaj teraz. Jeszcze, jeszcze, jeszcze wydychaj teraz. Poczuj, że wszystko wychodzi z ciebie. To, co tłumiłaś sobie, dusiłaś. To, co było w ciebie weszło. Jeszcze wydychaj. Płacz, ból, gniew, złość, pretensje. Wydychaj teraz. Jeszcze wydychaj. Wychodzi teraz z ciebie. Teraz dotykam czarodziejską różdżką. Jeszcze wydychaj teraz. Jeszcze. Poczujesz, że teraz wychodzi, wydychasz z siebie. Nabierasz dalej powietrza i wydychasz z siebie. Kiedy czujesz dotyk tej różdżki i wydychasz wszystko z siebie. Emocje, emocje, emocje. Jeszcze puść. Puść siebie. Puść, wyrzuć z siebie. Wydychaj z siebie teraz. Wydychaj. Wydychaj z siebie. Puść z siebie. Puść. Wydychaj z siebie. Puść. Puść. Wydychaj z siebie. Jeszcze wyrzucaj z siebie. Wyzwól z siebie emocje strachu, lęku, zagrożenia i bólu. To wszystko, co, co weszło w ciebie. Przekazuję uzdrawiającą energię teraz. Wyrzuć z siebie. Puść. Puść siebie. Jeszcze wydychaj teraz. Jeszcze puść siebie. Wydychaj z siebie. Jeszcze wydychaj z siebie. Puść. Teraz dotykam czarującą różdżką. Wrzuć. Wyrzuć z siebie wszystko. Jeszcze wyrzuć teraz. Poczujesz, jak teraz wyjdzie z ciebie raz. Wydychaj z siebie teraz. Puść. Puść. Jeszcze wydychaj. Puść. Wydychaj teraz z siebie. Wydychaj teraz. Poczujesz ten ból wychodzi, strach, lęk, złość. Jeszcze wydychaj, jeszcze. Poczujesz teraz dobrze. Jeszcze puścić płacz i wyrzuć z siebie ból. Jeszcze wydychaj, jeszcze. Poczujesz, jak wszystko leci do tyłu. Jeszcze puszczaj z siebie. Tak, doskonale. Świetnie, świetnie, bardzo świetnie. Bardzo dobrze. I niech teraz wyzwolą z siebie te emocje, które siedzą w nich. Teraz bardzo dobrze. Kiedy twoje ciało leci do tyłu. Jeszcze wydychaj z siebie. Możesz jeszcze kiedy twoje ciało leci do tyłu lęku, strachu. Teraz twoje ciało. Wydychamy teraz z siebie. Jeszcze nabieramy powietrza. I to jest wpływ pozytywnej energii tego, tego strumienia wody oddziałuje na, na was teraz terapeutycznie bezwzględnie. Twoje ciało zapada się głębiej. Puszczasz teraz wszystko. Zapadasz się głębiej. Jeszcze. Czujesz, jak Pomożesz teraz wyzwolić.
Andrzej?
Pomóż pracować, pomóż, pomożesz nam wszystkim teraz. I każdy z was osobny wyzwala tę energię teraz. Czujesz, że wszystko powoli wychodzi. I czujesz, że wszystko wychodzi. Ja odliczam od jeden do dziesięciu i w tej chwili, kiedy na moje dziesięć komendę usłyszycie teraz szum tej fontanny i wrócicie do swojego dzieciństwa i pozwolicie, że wszystko teraz będzie wychodziło. Dotykam wody teraz i czujecie, jak woda wpływa na was. Raz! Magnetyzuję wody, tak. Przez wodę magnetyzuję wodę i otrzymacie teraz przez wodę energię, która wyzwoli emocje. Raz, dwa, trzy, pięć. Energię czystej, boskiej wody. Wyrzuć jeszcze. Jeszcze wyrzuć się. Wydmuchaj wszystkie emocje z siebie. Raz, dwa, trzy. I teraz wpływ wody spowoduje to, że spakuje ci się. Pięć. Teraz potrzebuję tutaj komuś takiego pomóc. Pomóż wszystkim. Trzeba wydychać ci potrzebna matka, jeszcze wydychać te emocje. Wydychaj, naciskaj na klatkę piersiową i niech ona wyrzuci z siebie. I będzie widziała z siebie teraz, kiedy wyrzuca płacz, ból, strach, lęk, zagrożenie. Tak, przytulić ją, przytrzymać teraz ją bardzo dobrze. A wpływ tej wody, fontanny wpływa na was uzdrawiająco, oczyszczająco. Poczujecie teraz, jak wasze ciało oczyszcza się, a wszystkie demony, strach, lęk, ból wychodzi z tej wody. Pięknie. Teraz terapeuci staniemy i magnetyzujemy wodę. I ta woda będzie miała energię uzdrawiającą. Kiedy osoby staną, dotkną tej wody i ta woda tak wpłynie na ich życie, że napełni energią czystą, uzdrawiającą i poczują nawet konwulsje ciała, kiedy będą emocje wychodziły. Namagnetyzowana woda. Uzdrowiona.
Pięknie. Lekko przesuwaj tą kamerkę, nie rzucaj nią w prawo czy w lewo, trzymaj ją lekko. Bardzo dobrze. I teraz wstań. Tak. Teraz dotknij tej wody magnetyzowanej i poczujesz, jak prąd tej wody przenika twoje ciało. I twoje ciało napełnia się teraz energią tej wody. Cudownie. Włóż drugą rękę i poczujesz przepływ energii teraz. Unieś ręce do góry. Jesteś oczyszczony. Możesz teraz odejść. Pójść. Cudownie. Usiąść, odpocząć. Potrzebujemy krzesła teraz dla każdego tutaj. I proszę podawać krzesełko. Siadamy tutaj w tej chwili. Na chwileczkę odpoczywać. Damy takie krzesło. Jesteś uzdrowiona. Podejdziesz do tego źródła wody, czystej, boskiej wody i dotkniesz tej wody i poczujesz uzdrowienie twojego ciała. Poczuj, te prądy wody przenikają w twoje ciało, napełniają cię czystą, boską energią światła. I teraz siadamy tutaj. I teraz kapłani podchodzą i biorą każdego po kolei, żeby każdy dotknął tej wody i poczuje przepływ energii czystej, boskiej. Czystej, boskiej. Stań tutaj, Marek. Dotkniesz tej wody i poczujesz, jak ta woda napełni cię energią czystą, uzdrawiającą. Napełni cię teraz. Poczuj, napełniasz się teraz i poczuj prądy tej wody namagnetyzowanej, czystej, przenikają w twoje ciało. Twoje ciało napełnia się teraz. Poczuj teraz, jak przenikają prądy tej wody. Podnieś teraz, połóż ręce na twoim sercu. Czujesz, jak przenika twoje ciało. Pięknie. Bardzo dobrze. Jesteś uzdrowiony. Proszę. Przejdziesz teraz, usiądniesz. Usiądniesz. Proszę podejść tutaj. Proszę prowadzić na krzesło. Na krzesło, dobrze. Na krzesełko proszę. I teraz każdy będzie. Asystenci podchodzą do mnie. Proszę bardzo. Teraz ja, kiedy wstaniesz, dotkniesz wody. Ja dotkniesz wody i poczujesz, jak woda napełni się energią uzdrawiającą i napełni ci światłem. Chodź, Maciej, tu chwileczkę. Teraz dotknij tej wody. Podejdź, Maciej, tutaj. Pięknie dotknij tej wody. Poczuj, jak ta woda przepełnia ci teraz prądem, energią czystą, boską. Pięknie. Czujesz, jak wznikasz teraz. Powiedz, co czujesz.
Co czujesz, kiedy dotykasz wody? Maciej, podejdź. Dotknij. Dobrze. Teraz przejdź tam, będziesz podchodził do mnie i będę ręce prowadził. Pięknie. Jacek, podejdź tutaj. Podejdź. Ja będę podnosił, a ty odprowadzasz tam. Teraz następuje namaszczenie. Wstań, Andrzej. Jesteś uzdrowiony. Podejdź do tej wody, dotknij ją. Poczujesz teraz prądy tej wody, energię przepełniają twoje ciało. Połóż ręce na klatce piersiowej i uspokój się. Idziemy teraz dalej. Maciej, teraz wypowiedz swoje imię. Marta, wstań. Jesteś uzdrowiony. Dotknij tej wody. To jest woda magnetyzowana, które magnetyzmy tej wody wpływają teraz na twoje ciało, uzdrawiając ciebie. Dotknij swojej klatki piersiowej. Jak się czujesz? Spokojnie, proszę. Teraz usiądź. Proszę uprowadzić na miejsce już spokojnie. Dobrze. Bardzo dobrze. Wstań, Asiu. Wstań. Na dotknij tej wody. O tak, przemagnetyzowaną wodę, dotknij swojej klatki piersiowej. Poczuj teraz. Usiądź spokojnie. Bardzo dobrze. Pięknie. Bardzo dobrze. Daj rękę. Będziemy uzdrawiali chorego właśnie magnetyzmu tej fontanny, dotknij magnetyzowanej wody. Połóż na ręce na klatce piersiowej. Jak się czujesz? Uprowadzamy ją na krzesło. Maciej, proszę koło mnie być. Teraz dotknij. Stań, Ania. Daj rękę. Bądźcie, przychodźcie koło mnie teraz. Do, do teraz. Maciej, bardzo proszę, chodź koło mnie tutaj. Dotknij, Aniu, tej wody. Pięknie. Co czujesz teraz? Co czujesz?
Tak.
Pięknie. Napełnij się teraz tym światłem. I teraz wypowiedz imię swojego partnera. Ja będę podnosił, a ty powiedz: Piotr, odejdź do światła
Piotr. Odejdź świat.
i spoczywaj w Duchu Świętym. Nie żyjesz.
Nie żyję.
Będę się modliła
Będę się modliła
za spokój twoich dzieci.
za spokój twoich
Teraz upomnij się i pomodlimy się. Błogosławi Bardzo.
Jacek. I teraz osoby, które już stąd wychodzą, ściągnąć swoje przykłady Rzeczypospolitej. Jacek, albo ty. Teraz Tomek, daj mi rękę. Maciej, wstań. Włóż ręce do tej wody. Napełnij się tą magnetyzowaną wodą. Poczuj, jak prądy tej wody przenikną w twoje ciało, oczyszczając to twoje obecne życie, poprzednie wcielenie. Połóż sobie ręce. Jak się czujesz? Dobrze. Przeprowadź go tam nosem. Marek, daj mi rękę. Ziemią zapala emocje twoje wstań. Podejdź tutaj do tej fontanny uzdrawiającej. To jest woda magnetyzowana, uzdrowiona, święcona. Napełnij ją dłonią i teraz połóż od niej. Zmyj wszystko z siebie. Połóż ręce na klatce piersiowej. Jak się czujesz? Teraz usiądniesz na krzesełku, odprowadzisz się i tak teraz świetnie. Maciej. Pięknie. Stań tam rączki. Stań. Dobra. Idziemy do wody. Spokojnie. Teraz spokojnie. Spokojnie teraz weź głęboki oddech i teraz wyrzucisz z siebie emocje, które weszły w ciebie. Teraz wyrzucisz z siebie emocje. Chwileczkę, za chwilę jak ciało poleci do tyłu, wyrzucisz, wypłaczesz je. I będziesz widziała przyczynę powstania tych emocji, to co się wydarzyło. Raz, dwa, trzy. Wyrzuć je. Wyrzuć, wyrzuć. Wyrzuć. Odwróć, odwróć, odwróć. Teraz jesteś embrionem, małym dzieckiem w duchu. Teraz jesteś małym dzieckiem. Jesteś w brzuszku mamy. Zobacz, co się dzieje teraz. Co się dzieje? Pępowinka dusi się, tak? Ja zerwę tą pępowinę. Maciej przyjdzie tu i zerwie pępowinę z szyi, która ją dusi. O tak, zerwiemy ją. Wyściągnij z jej szyi pępowinę. Ona się dusi. Mhm. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Teraz główką do przodu idziesz, będziesz się rodziła. Główką do przodu, do przodu główką, tak. Pępowina zostanie zerwana z szyi, główeczką do przodu, do przodu, do kanału rodnego. Rodzisz się, rodzisz się, rodzisz się, główeczką do przodu. Jeszcze, jeszcze idziemy do przodu. Nóżki teraz bardzo dobrze. Prostują się twoje nóżki. Wyjdź z ciała. Wyjdź teraz z ciała mamy. Wyjdź z brzuszka. Prostujemy nóżki, tak? Troszkę podnieś do góry, Maciej, zostaw te. No.
Tak, pięknie. Już pępowinka zerwana z szyi. Weź powietrze i teraz zachłyśnij się powietrzem. Dobrze. A teraz, żebyś poczuła, że żyjesz, to dostaniesz klapsa od lekarza. Raz, dwa, trzy. O tak. Teraz możesz beczyć, płakać. Już jesteś tu na świecie. Już się urodziłaś. Nie ma pępowinki teraz. O, dobrze. Dobrze. Pięknie. A teraz za chwilę przytuli cię mama. Ukocha cię. Cieszy się, że się urodziłaś. Jeszcze raz zrywaliśmy pępowinkę z szyi. Pięknie. Dobrze. Kasia chce? Nie. Którą mamę weźmiemy tu? Mamę, która to... No proszę, mama przyjdzie. Damy krzesełko mamie. Dobrze. Przytulisz się teraz do mamy mocno. Usiądzie mama tu. Ojej. Nie, nie, żeby się było tutaj. Przytul się do mamy. Ukochaj mamę. Już nie ma bólu.
Oczyściła tego bratka i energię tutaj świadka.
Krzesełko jeszcze jedno, proszę. Pięknie. Dobrze. Pięknie. No tak może być. Przytuli się mamy. Teraz Maciej może dorównać jej energię.
Już jest czyściutko.
Tak? Teraz można wtedy, wtedy proszę do tego.
Czysty całkiem.
Teraz budzimy się. Wracamy tu i teraz. Osoby, które były w transie, budzą się. Komentarzy do tego.
Ale nie mogę być blisko.
Wy omówicie przebieg seansu. Chcę dodać tutaj, tu była ewidentna sprawa porodu. Za, zaduszenie przy porodzie, czyli blokada czakry gardła, pępowina. I tego uczucia nie było, co teraz jest, czyli na terapii, pracując na linii czasu i przestrzeni, możemy wrócić do tego momentu, dać to, co czego brakuje tej osobie, to brakuje. Zdjąć coś i dać coś, tak?
Tak, tak.
Jaki to jest? Proszę o komentarz na temat tej osoby. To, co zrobiłem, wiedziałem dlaczego, bo zrobiła pozycję embrionalną. Zamknij skurczenie się. O tak. Już wtedy było wiadomo, mowa ciała.
Gdyby pan Andrzej teraz zgodził się na eksperyment i przekazał mi raport, ja by pozwoliłby kontynuować ten proces, bo on teraz idzie.
Okej, panie doktorze, ale pan jest, kochany, mężczyzną. Tam jest energia kobiety.
To nieważne.
Delikatnej, wrażliwej.
To nieważne.
Okej, zgadza się. Ja bym prosił o taki, taki komentarz tutaj przebiegu tego zdarzenia.
Ale niech pan przekaże mi raport.
Żeby pacjentka, klientka pana wykonywała moje rozkazy, raport.
Okej.
Zgodnie z regułami.
To bardzo dobrze. Okej, teraz. Tak. Zaraz chwileczkę, proszę. Jest przekazany raport.
Teraz wspominałem o tym poczuciu bezpieczeństwa.
Dalej.
Dziękuję, że to jest. Polecam. Polecam. Pod swoje nogę. Ręce
Krzycz! Krzycz! Tak! Tak, bez przerwy! Tak, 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 tak! Jeszcze! Mocno, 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 tak!
I to jest, to jest katarsis.
Rodzisz się, rodzisz się! I rodzisz się dziecko! Rodzisz się dziecko! Rodzisz, rodzisz, tak! Tak, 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 tak! Jeszcze, jeszcze!
Zejdź z tej strony.
Jeszcze, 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 jeszcze!
O, córeczka, jesteś najlepsza.
I jeżeli nie wyrzucimy tego, tych demonów z siebie, tych emocji, które były zablokowane przy porodzie, bo nie był świadomy poród był martwy umysł.
Jesteś poczuty Wszystko, co było dla ciebie źle, już jest urodzona nowa osobowość. Tego wieczora będziesz wesoła, bo jesteś nową osobowością i twoje dziecko wewnętrzne rośnie, rośnie.
Chodź, Irena, do nas, ale przyjdź tu. Przyjdź do nas. Przyjdź.
I kiedy staniesz na nogę, będziesz nowa, silniejsza od wszystkich teraz. Po moim sygnale szybko wstaniesz sama na nogę i z uśmiechem będzie koniec seansu. Na liczbę trzy wstaniesz na nogę. Jeden. Jesteś najlepsza. Dwa. Kochamy ciebie. Trzy. Wstać na nogę. Idź do mnie. Idź do mnie. Idź do mnie. Idź. Jesteś inna. Na zawsze opuściła ciebie to, co obciążała. Jesteś nowym człowiekiem. Obudź się! No pozdrawiam! <laughs> Nowa bohaterka, aplodysmenty!
Nowa kobieta
Urodziny szamana. Inicjacja! Inicjacja pogańska, tak było. Nowa kapłanka, nowa szamanka, nowa uzdrowicielka, która urodziła się, sama rodziła i urodzona nowym człowiekiem. Jednocześnie była rodząca i jednocześnie była dzieckiem. I to nowe dziecko otrzymało podstawową akceptację. Tak ja tłumaczę to. Dziękujemy. No siadaj, gdzie chcesz.
I od tej pory będziesz dziś pomagać wszystkim. Dziękuję, dziękuję panie Andrzeju.
Siadaj. Tu jest asystentka, która jeszcze będzie przy tobie.
Dziękuję. Zapoznamy się.